No, hejka, Robert z tej strony. Mam całkiem nowe karty. To nie są karty z dinozaurami, ale inne karty. Mam kartę z Smokobotem, z kapłanką, z widmowym rycerzem jeźdźcem, z olbrzymią małpą, z mechanikiem jeźdźcem, no i atrybut muszla Trytona. To są te karty. Mogę pokazać. Suzy. To są te karty. Dostałem je od kolegi. Kolega powiedział, że jeżeli będzie miał jeszcze trochę tych kart, to na pewno będzie miał, to pokażę więcej. Robert. No co? Co?